Siemanko, z tej strony Pluton, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Rainbow Six Siege po raz kolejny gry nierankingowe, po stronie atakujących Glazem, a po stronie broniących Kapkanem. No i już zaczynamy banować i oczywiście zbanujmy Jackala. No i proszę bardzo, Jackal zbanowany. No i zbanowali Dokkaebi. No i Mira poszła w banicję. No i Klaszka zbanowała. No i już bronimy sobie bombeczki i oczywiście Kapkan ma pułapki, które może umieszczać na, na takich właśnie miejscach. W takich miejscach, no i te pułapki zadają tam około pięćdziesiąt damage'a, jak ktoś w nie wejdzie. Dobra, tutaj jeszcze postawię pułapeczkę, jakbym tutaj ktoś miał się wbijać. Oczywiście tutaj zam... O, no i mnie ktoś wykrył. Ten głupi dron. Dobra, tutaj też umieszczę tą, tą pułapkę. Siup, siup, pułapka. Tutaj w sumie też dam pułapkę. A jeszcze tutaj dam pułapkę. O, jeszcze wykrył mnie. Oczywiście ma pięć pułapek. No i dobra. Tu mogę jeszcze dać wzmocnienie. O, i oni się właśnie w tej chwili zabili nawzajem. Dobrzy są. A ja sobie wrócę i zabarykaduję drzwiczki, wejście przynajmniej. O kurde, tu z tej strony mogą przyjść mi. Dobra, to ja poczekam teraz na nich. Dobra, ja sobie jednak mocniej popatrzę na kamerki. O! Nie, jednak nie. Hmm. Nigdzie ich nie ma, nie widzę przynajmniej. Gdzie się strzelają? Hmm. Gdzieś tam się strzelają. O, ktoś właśnie dostał moją trapę. Może od góry ktoś tu zejdzie? O kurde, strzelają z tej strony. O, z tego okienka może strzelać. Dobra, to ja sobie tak stanę. Kurde, kurde, kurde. Nie, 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 nie. O. No i...
Dobra, uciekam, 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 bo mam loa i dostałem w plecy od Fuse'a. No i wygraliśmy pierwszą rundę. No i bronimy po raz kolejny bombeczki. Oczywiście ja porozstawiam trapy. Bombka pierwsza, więc tutaj jeżeli będą się bijali, no to dostanie. Chyba że rozwali tego trapika. Ech, tutaj nie mogę, ale sobie wezmę tą kamizelkę. Za kamizeleczkę i jeszcze tutaj damy trapeczka. Siup, trap. W tym miejscu dam trapa. Ru. Zgiń, dronie. A, nie przeładuj, no, przeładuj mi. O, dobra, przeładowuję. Tędy też mogą się w sumie wbić. Dobra, jeszcze postawię w jakimś miejscu, takim wejściu. O, tutaj. Siup. I to zamuruję barykadą. No i siup. Jeszcze tutaj wzmocnię. Chociaż oni już idą. Siup. O kurde. Ach, jeden z naszych leży już. A ja puścił grę. Szczulają tą barykadę. O. No i rozwalili C cztery tam. No dostał głowę przecież. Jak on nie dostał głowy? Ty. Wiecie? Ha, ja go zabiłem i on mnie, nawzajem się zabiliśmy. No i przegraliśmy drugą rundę niestety. No i bronimy po raz trzeci w tym odcinku bombeczki. Oczywiście to jest ten taki, no według mnie gorszy miejsce na bronienie. Ale może się uda tą rundę wygrać. Siup. Wzmocnię tutaj ściankę. I siup. O, myślałem, że to wzmocnię, ale dobra. Puściłem. I siup. Wzmocnione. Dobra. Stawię tutaj trapa.
Masz typeczku, wejdź tutaj sobie jak chcesz. Tutaj też postawię trapa.
There. Uh, Matt. Reinforce there. Hold up. On wall.
Siup. I siup. Dobra, jeszcze tutaj postawię tego trapa. Mam jeszcze jednego trapa gdzieś postawię gdzie indziej. No, ten tutaj się nie będzie opłacało. Mogę jeszcze raz tutaj postawić trapa? Nie mogę. Ale tego typeczka mogą, mogą łatwo kropnąć stąd. Dobra, to ja się wrócę. Będę patrzył po prostu tego hacza. Termite'a mają. Ja sobie popatrzę na kamerki, może nie rozwali. A jednak rozwalili wszystkie kamerki.
You can't look on your phone while we're playing.
Z tej strony idą sobie. Powalone. A i zniszczyłem gazet z drużyny przez przypadek. Się nawzajem kropnęli. Dobra, leży. Staliśmy dwójka na dwójkę. No i jednak jeden, jeden na dwójkę. No i wygraliśmy tą rundę. No i szukamy bombeczki oczywiście. Oni mają na pierwszym piętrze. Ale kto ich tam wie, co wybrali. Tu, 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 tu. No i na górze mają? Jednak chyba nie.
I think they are snowmobile garage.
Czyli mają w piwnicy. Siema Oryx. Uciekam od ciebie, Oryksie. Też jeszcze z nich nie został odkryty. Czyli mają Elę. Doka też, a ja oczywiście gram Glazem. On, on jest takim snajperem, który ma snajperkę na termowizję. Może ubierać i zdejmować tę lunetę. Ale to w sumie tyle co o Glazie można powiedzieć. Po prostu ma snajperkę, która nie one-shotuje, ale w głowę to one-shot, one-shotuje oczywiście. No w sumie wszystko w tej grze one-shotuje w głowę.
Lionie, szukaj ich, szukaj. Czemu się nie ruszali? O kurde, jest tutaj coś? Nie wiem, ale sobie sprawdzę dronikiem. Dobra, bezpiecznie, bezpiecznie. Tutaj jest już niebezpiecznie. Bo tam sobie typaczki stoją tutaj. Na przykład pan. Pan Dok. Tam se stoi. No wychyl się, typie. Pewnie jak wyciągnę granat, to wychyli się. A jednak się nie wychylił. A. No wychyl się, typie. A, rozwalił mi ten typek ten. Nie wierzę. Nie dostałem. Na szczęście nie dostałem. Macie tam troszeczkę. Tam jest typek. Że ja nie mogę przebić się przez to. Gdzie może być ten ostatni typek?
One is to your right, uh, mister.
Prawej.
Glass is to your left, like straight down the hallway.
Czyli jest tam z przodu, po prawej. O, właśnie tam. O, no, no, no. Leży. dwanaście sekund. Dobra, plantuję, plantuję, tylko żeby mi nie strzelił główki. Dobra, ja będę patrzył w drugą stronę. A, dostał z pistoleciku. No i czas na jazdę dronikiem. Poszukiwanie ich bombki, pewnie przenieśli bombkę na gdzie indziej. O, mają kapkana w ogóle. O, i znowu wzięli Elę, bandita.
No i Oryksa. No i już musimy teraz biec do tej bombeczki, żeby ją zdefować. I oczywiście spawn peek na samej górze. No chodź tutaj, typie, wychyl się. Dobra, ja ucieknę sobie bokiem. Bo głupi spawn peeker. Bo jak inaczej, ja sobie jeszcze wejdę po tej drabince. A tutaj już na górę się wyżej nie dostanę. Ale gdzie jesteś, spawn peekerze? No chodź, nie chowaj się tylko. Tylko chodź mnie ze spawn peekuj. No właśnie. Kurde, sam przez przypadek strzeliłem. Dobra, czy tu jest ktoś? Był tu Oryx, który też robił takiego mniej więcej spawn peeka. Zobaczmy, czy tutaj ktoś jest jeszcze. Nie widzę nikogo. My tu na dół sobie zejdziemy, siup. Kurde. Dobra, to jest kamerka, której jeszcze nikt nie rozwalił. I kamerka jest gdzieś przede mną. I za nami jest właśnie koleś.
The defuser is no longer in your possession.
Echo, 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 echo. Czemu mnie echo zabił? A, trafiłem go raz. No i wygraliśmy
Op four eliminated. Friendly mission successful.
tą rundę. I ogólnie grę już wygraliśmy. No i to już w sumie było na tyle w tym odcinku, a więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie i cześć.